Witajcie. Chciałabym dzisiaj porozmawiać o dzieciach, jak i o rodzicach. Dzieci to przepiękne i czyste istoty. Im młodsze, tym piękniejsze, bardziej czyste, ale też bardziej naiwne. Rodzice często chcą je uchronić przed tym światem, przed tym, co się dzieje w dzisiejszych czasach, ale tym samym wyrządzają im często krzywdę. Często jako rodzice nie widzimy innej drogi. Chcemy jak najlepiej dla naszego dziecka. Dziecko często spełnia nasze oczekiwania. Próbujemy wymusić na dziecku jakieś zachowania. Próbujemy przystosować je do dojrzałego życia. No tak naprawdę dziecko to dziecko. Dziecko powinno się cieszyć, cieszyć życiem, spełniać swoje marzenia, tak jak my nie potrafiliśmy. I dlatego nagrywam ten filmik, bo wyjątkowość dzieci jest tłamszona. Wszystkie są sterowane i uczone w szkole. Wszystkie mają być na jedno podobieństwo, wszystkie takie same, nikt nie ma się wyróżniać. Wyjątkowość jest karalna, a tak naprawdę wszystkie dzieci są wyjątkowe. Każde o czymś marzy, każde czegoś pragnie i te marzenia powinniśmy spełniać. Powinniśmy dbać o to przede wszystkim, żeby nasze dzieci były szczęśliwe. Troszczyć się o nie, dbać o nie i kiedy trzeba walczyć o nie. One muszą czuć, że mają w nas wsparcie. Wiele osób zostało wychowanych inaczej, sama zostałam wychowana inaczej. Rodzice nie widzieli innej drogi, tak? Trzeba było nauczyć dziecko życia, bo życie jest straszne tak naprawdę. Dorosłe życie jest straszne. W dzisiejszych czasach ludzie są zmęczeni i tak naprawdę nie żyją. Moi rodzice też mnie chcieli przed tym uchronić, dlatego bardzo szybko kazali mi dorosnąć. W wieku 7 lat poszłam do szkoły, więc zaczęło się życie, a koniec z zabawą, koniec z dzieciństwem. Dlatego <laughs> nauka była dla mnie straszną traumą i unikałam jej jak ognia. Czytałam ciekawostki, wszystko, co nie nazywało się nauką, było ciekawe, a nauka mnie odrzucała. I w dzisiejszych czasach dzieci też tak mają. Na przykład mój syn jakiś czas temu uświadomił mi, że dzieci nie wiedzą, co to są książki, że tak naprawdę nigdy nie przeniosły się do tamtego świata. Przybiegł do mnie wystraszony i mówi: mamo, mamo, ja chyba zasnąłem. Mówię, jak, kochanie, zasnąłeś? No bo czytałem tą książkę i nagle jakby przeniosłem się do tego świata, ja chyba zasnąłem. I uświadomiłam sobie wtedy, że to, co dla mnie jest oczywiste, bo ja uciekałam właśnie w książki, dla mojego syna nie było. On nie widział tego piękna, nie dostrzegał tego świata. On widział tylko litery. I kiedy go przeniosło, uświadomił sobie, że można zobaczyć tak piękny świat i to we własnej wyobraźni. Większość dzieci nie poznało tego świata i to jest przerażające. Zastanawiam się, ilu rodziców nie poznało tego świata.
W dzisiejszych czasach jest TikTok, jest telewizja, są inne media i książki nie są tak popularne. Jednak ten świat jest wspaniały i jak wiele osób ten świat ominął. W tym świecie są opisane prawdy życiowe, jest opisane życie, które wydawało mi się po prostu bajkowe, tak? Myślałam, że to, co jest w książkach, to jest bajka, to nie jest realny świat, takiego świata nie ma. A to nieprawda. Taki świat jest i można go stworzyć. Można stworzyć swój własny świat i można zobaczyć miłość i żyć miłością. TikTok Smoczej Przystani nie powstał po to, żeby mówić o magii. Tak naprawdę on powstał po to, żeby pokazać ludziom, że miłość istnieje i że naprawdę jest. Żeby ludzie znów wiedzieli, że można o nią walczyć, można jej szukać, można być szczęśliwym. Za dużo ludzi nie wie, że istnieje miłość, nie wierzy w nią, przestało jej szukać. A to błąd. Miłość jest i tak jak kochamy własne dzieci, tak możemy pokochać partnera. Dużo rodziców, chociaż powiedziałabym, że jeżeli znajdzie się tą jedyną osobę, to wie się, że to jest to i to jest osoba najważniejsza. Wielu rodziców po prostu źle się dobrało, miało złe podstawy, nie takie jak powinny być fundamenty, nie kierowali się miłością i przez to skrzywdzili siebie. Przez to też wiele dzieci oberwało, tak? Bo jeżeli ludzie się krzywdzą, to krzywdzą też dziecko. Często partner krzywdzi żonę albo żona krzywdzi męża. I bo jest w więzieniu, czuje się w klatce. Kiedyś kobieta, wyjście za mąż to było czymś oczywistym. I wiedziała, że taki jest los kobiety. Dlatego ja chciałam jak najdłużej zostać na studiach, bo wiedziałam, że później tylko małżeństwo, dzieci i koniec życia. No niestety nie udało się zostać dłużej na studiach. Pojawiło się dziecko, pojawił się skarb i to najcenniejszy skarb. I myślę, że właśnie po to, żeby przypomnieć, co jest najważniejsze. Dzieci nam przypominają. Dzieci nam przypominają, z czego powinniśmy się cieszyć, czym powinniśmy się radować. Powinniśmy się cieszyć z małych radości. Dziecko się cieszy ze wszystkiego. Małe dzieci to takie iskierki światła, słoneczka i warto te słońca wspierać, nie gasić, bo to słońce też jest w nas, że nas pozbawiono często tego światła, wymuszono na nas dorosłość, bycie poważnym. To wcale nie znaczy, że mamy to samo robić naszym dzieciom. Dzieci są po to, żeby pokazać nam, że jest światło, że jest nadzieja, że jest radość, że można się cieszyć ze wszystkiego. I kiedy to dostrzegamy, życie staje się piękniejsze.
Jednak trzeba to dostrzec. Trzeba dostrzec, że dziecko, kiedy dorasta, zaczyna przypominać gestami, słowami na przykład naszego partnera, który nas krzywdził i wytwarza się w nas dystans. A tego nie powinno być. Powinniśmy zdawać sobie sprawę, że to nie wina dziecka. To nie dziecko krzywdzi, nie dziecko krzywdziło, to krzywdził partner czy partnerka. Dziecko nie jest niczemu winne, tak? Dzieci są wspaniałe. Dzieci trzeba wspierać. Z dziećmi trzeba być. I kiedy uzmysłowimy sobie to, przestajemy się spinać, przestajemy też krzywdzić dziecko. Dawniej mówiono, że trzeba pójść na studia i dużo się uczyć, żeby cokolwiek w życiu osiągnąć. Nie, to nieprawda. Trzeba być sobą, trzeba kochać siebie, trzeba żyć sobą, tak? Tym, co mamy we wnętrzu, tym, co nas pasjonuje, tym, kim naprawdę jesteśmy. Jeżeli żyjemy swoją pasją, żyjemy szczęśliwie, ona nas uszczęśliwia i też nie krzywdzimy innych. Bo krzywdzenie dzieci to jest najgorsze, co może być, a często rodzice krzywdzą swoje dzieci, nie zdając sobie z tego sprawy, bo nie widzą innej drogi, bo tak robili ich rodzice, ich dziadkowie, tak się zachowywali, tak powinno być. Nie. Zawsze jest inna droga, zawsze możemy zrobić coś inaczej. Możemy zrobić coś piękniej, wspanialej i szczęśliwiej. Nie musimy być tacy sami. Jest jeszcze jeden kłopot, który dotyka dorosłych. Mianowicie kobiety i mężczyźni mówią całkiem innymi językami. Kobiety mówią z serca i mówią uczuciami. I dla drugiej kobiety przekaz jest bardzo jasny, jednak dla mężczyzny nie. Mężczyźni mówią z głowy i myślą logicznie. Oni nie rozumieją uczuć i dlatego często dochodzi do zgrzytów, do nieporozumień, bo kobieta wybucha emocjami, mężczyznę to zaburza, ale nie rozumie, tak? Nie potrafi rozwiązać problemu, który się pojawia, bo po prostu nie rozumie języka. I bardzo ważne jest, by spotkać się w połowie drogi. Bardzo ważne jest, by oboje partnerów zaczęło rozmawiać językiem głowy i rozumu i serca, żeby nauczyło się tych dwóch języków, bo kiedy nauczycie się swoich języków, wtedy wszystko staje się proste. A kiedy wszystko jest proste, to nie krzywdzimy dzieci. Bo bardzo wiele dzieci dzisiaj jest niedocenionych, ma niepewnych siebie, niskie poczucie własnej wartości. No, strasznie się na to patrzy i bardzo nas to rusza. Dzieciaki, także jesteście wyjątkowe, pamiętajcie o tym. W was jest magia, w was jest życie, tak? I w was jest miłość. I jeżeli sami już zaczęliście krzywdzić, a często tak jest, że Osoby krzywdzone bardzo szybko uczą się krzywdzić i krzywdzą innych, ale to nie pomoże, to nigdy nie pomaga. Tak naprawdę trzeba się nauczyć żyć i być sobą, ale szczęśliwym, w szczęściu. Osoby szczęśliwe nie krzywdzą. Osoby szczęśliwe po prostu żyją, rozwijają się i latają bardzo wysoko. I wy też tak możecie. Nie musicie krzywdzić, nie musicie być tacy jak wszyscy, bo tacy nie jesteście. Każdy z was jest inny i warto o tym pamiętać. Każdy z was jest inny i wyjątkowy. Nie musicie umieć tego samego, interesować się tym samym, czy nawet uczyć się tego samego. Nie musicie. Musicie uczyć się tego, co was przyciąga, bo to dla każdego jest jego własny język i można przekazać mu każdą wiedzę w jego języku. Tylko w dzisiejszych czasach nikt się na tym nie skupia i bardzo niewielu pedagogów to potrafi, bardzo niewielu rodziców to robi. A przede wszystkim chodzi o to, żebyście znaleźli swój język i pokazali go innym. Bo kiedy inni was zrozumieją, będzie im łatwiej, a gdy wy zrozumiecie innych, wam także będzie łatwiej.